Cześć, ja jestem Mervo i witam w kolejnym filmie. Tutaj na czacie już się przywitał Maddox, rozpoznał mnie, także pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj meczyk z Digielkiem, który ostatnio mi wyleciał, także już na pistolce nie kupiłem Kevlara i tak jak zaproponowaliście, postanowiłem nagrać sobie Wingmana, pograć tą bronią, zobaczyć, jak mi się będzie grało tego typu skinem. O, była fajna już animacja nożyka, może longiem coś wyjdę. Can you go first? You have Kevlar. Uhu! To było fajne. Widzę, że Digielek się... Digielek się spisuje. O shit. Tak jest, słuchajcie!
Nice.
Wyciągnięta pistolka, dwa hedziki, ejsik i bomba zaplantowana. Widzę, że nowy Digielek się spisuje całkiem nieźle. Widzę, nikogo nie ma. Gdzie oni są? Chicken one. O, jeden od tyłu. Może się spali.
One C G.
Spali się, no. Miał się spalić.
C G.
Podchodzi. A, i z drugiej strony jednak. No nie tym razem. Where are you from?
Russian.
Gramy z Ruskiem. O! Za późno wskoczyłem mu pomóc, no. Kurczę, jak szkoda. Taki... Coś długo się wspinałem po tych skrzyneczkach, co? Znowu wleciał. O, tu ktoś jest. Ciekawe, czy tu ktoś wejdzie zaraz. Chyba nie. No i znowu jestem sam na dwóch. Cholera. Dobra, pytanie, gdzie jest drugi? Nie! Ani razu go nie trafiłem. Siedem pocisków z takiego digla. Szkoda. Ziomuś, pomóż mi! Pomóż! I'm Molly. Nice. Dobra, będzie spalony, co? I spalony. Drugi raz już tam kogoś spaliłem w tym samym miejscu. <laughs> Jakoś się nie boją mołotowów antyterroryści.
Rzuciliśmy sobie tutaj dwa smoły. No, ciekawe jest rozegranie tego. Behind, long. No, już został zabity, dobra. No i zabity, dobra. To jest taka ciężka gierka. Mój, nie, mój, mój gra dosyć pasywnie, tak? Tak miałem wrażenie. Ja z tym digielkiem też tak, wiecie, nie mogę im tutaj wlecieć przeciwko karabinom, no bo im nie będzie... Nie będzie tak łatwo. Muszę kombinować. Czas, gdy mój już tutaj ładnie wyszedł. Super. Nie mam pojęcia, gdzie może być ostatni. Three. Kupił shotgun, nie! Flashing. Dobra. Ja się boję shotgunów. To jest najmocniejsza broń w C S G O. <laughs> To jeszcze Mac siedem. Behind. Wow, podwójny mo molo poszedł. Okay, cover me. No i mamy dwóch na dwóch, jest plant bomby, to będzie ciekawe. Ostatnia runda. W tej połówce. Uf, long, last. No i pięknie, słuchajcie, mój się obudził, także elegancko, dopóki miał zero killi było ciężko, zaczął fajnie grać i ma nawet cztery M V P, a ja tylko jedno. Widzicie, jaki ten C S jest sprawiedliwy. Wygrywałem pięć trzy, i tak dalej. Powinni mocno oberwać.
One drop.
Nice. A myślałem, że on go zabił już. Ładnie. Patrzcie, jak dostał moim nade'em wcześniej. To dosyć ostro. Come here, bro. Come, come, come. Ja gram tylko digielkiem, więc mu oddałem kałacha. <laughs> To dosyć zabawne było. Tu kiedyś był fajny spot na koblu, co? Można było się schować. Ale już nie tym razem. Long clear. Just, just hide. The playtime. Dobra, tam nic nie ma na pewno.
Drop, drop, drop.
Okej. Hide. Muszę zaplantować, więc trzydzieści sekund to już nie jest... Nie jest dużo. Hide. On się nie chciał się chować, nie? Chciał się z nim strzelać do samego końca.
Ludzie czasami nie rozumieją, słuchajcie, że w sytuacji dwóch na jednego, gdy zostało tak mało czasu, można zagrać drużynowo i w sensie wiadomo, że on musi i tak zaplantować, nie? To jest takie coś w C S-ie, co zauważam, niezależnie czy to jest to silver, gold, kałach, globale, ludzie mają często problem z tym konceptem, nie? Ta, takie mam wrażenie. <laughs> Ale się śmiesznie ustawiłem, nie polecam tej miejscówy. <laughs> Ale było ona dosyć zabawna. Report, o, już nas chcą reportować przeciwnicy. No nieładnie. Uuu. T-spawn. T-stars. Ja w ogóle nie zauważyłem, że mój to do mnie przyszedł po cichu i myślałem, że miał fajnego fraga, jak się tak chowam elegancko. No ale nic. Maddox opuścił meczyk. Nasz polski sojusznik. dwanaście cztery, dobry wynik jak na, jak na te rangi z samym Digielkiem. Łopacie, jaka premia za ostatnie tutaj Overwatche. Ostro. Są Supreme, nie? To pyknę jeszcze jeden meczyk, a co mi tam? No to druga mapa wylosowała nam traina.
Mervo.
Hmm?
YouTuber?
Yes, yes.
You?
Do you want to say something to YouTube?
Oh, nice. Uh, no.
<laughs> Okej. Nic nie chciał powiedzieć wam. Przykro. Wow. Hop. O, myślałem, że mój zobaczył tutaj, czy on przebiegł. Dobra, śmiesznie to wychodzi. Let's go left.
One city.
Uuu, ładny hedzik od razu. Chyba gdzieś awczył, co?
Oh my fucking uh, camper.
Dobra, idziemy naokoło. Gdzie on może być, co? Tu go nie ma.
O. Lata z P dziewięćdziesiąt. W ogóle się nie można ruszyć, bo jakikolwiek jeden trafiony pocisk to w ogóle tak cię spowalnia, jakbyś, nie wiem, w jakichś ruchomych bagnach chodził przynajmniej. Jest takie spowolnienie. Uff. W końcu się... Co? Dlaczego wywaliło tego ziomka w tym samym czasie? Co tam się stało? Już tym razem tego nie ma. O, jeszcze bot. Kill bot. I B, I B. Plant, plant, plant. No i nie będę mógł żadnych fragów zrobić, bo mój będzie gościa zabijał. Dostałem flaszyka na bombsite. Electric. Electric. I think I hit him. Ładnie. No to nie ma szans za bardzo już nasz, nasz przeciwnik. No jest dwóch na jednego. A jakby nie patrzeć. Leży bot. No teraz gdzie jest drugi? Może awczy, co? O! Side, side, side. Ojej! Dlaczego? Już myślałem, że mój go nie zabije, ale to było zabawne, jakby, <laughs> jakby tak się stało. Ale dobra, wrócił przeciwnik. Sorry, wywaliło mnie, napisał. No to okej, wybaczamy. One side. Electric. Pop. Kurczę, ale głowę dostałem. Zaraz nam przyjdzie tutaj gdzieś. Kurczę, patrzcie, nic nie muszę robić. Bro, you're too good. I don't have to do anything.
Thank, thank you.
Ale ładnie go zafleszowałem, słuchajcie. Lanowy fleszyk nie miał żadnych szans ze mną. Nie miał szans. Uhu. Nie, no słuchajcie, no ja nic nie muszę robić w tym meczu. Oni wychodzą mojemu pod lufy i co? Tam być cała zabawa. O, trochę wszedł mołotowa, dobra. Ostatnia runda, to szkoda czasu. Pending. No i w ten sposób zakończony meczyk. Daliśmy mu podejść, zaplantować. I to by było na tyle. Drugi meczyk wygrany, widzicie, z Digielkiem gra się całkiem nieźle. Teraz trafiłem na takiego sojusznika, że tak naprawdę niewiele musiałem robić, bo on sobie radził aż za dobrze. G G, dzięki Badyl za meczyk. I dzięki wszystkim za oglądanie. Łapka w górę, komentarz i subskrypcja, jeśli jesteście nowi na kanale, do czego oczywiście zachęcam. I zajrzyjcie na mój Instagram, nick Mervo. Zapraszam bardzo serdecznie, same supremki znowu. No to cześć! Idę mu podziękować za meczyk. A co?